Cześć, przede mną jest Google Pixel 8 i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zainstalować kartę SIM na tym urządzeniu. Tak więc, aby zainstalować kartę na tym urządzeniu, potrzebny nam będzie oczywiście telefon, karta SIM oraz specjalna igiełka do otwierania tacy na kartę SIM. Tak więc w pierwszej kolejności lokalizujemy sobie tutaj tacę karty SIM po lewej stronie telefonu. Bierzemy igiełkę, dokładnie wprowadzamy igiełkę w otwór, klikamy jednym ruchem. Taca nam się lekko wysunęła, teraz pomagamy jej wyjść z urządzenia. Więc taca została wysunięta. Bierzemy sobie kartę SIM. Tutaj mamy specjalnie nacięty otwór na nią. Tak. Instalujemy kartę. Jest równiutko. Wkładamy ją do urządzenia. Hop. Taca została wsunięta i teraz uruchamiamy sobie telefon. I to wszystko. Telefon to teraz zostanie uruchomiony z usługami sieci. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.